Dzień dobry, moi drodzy. Powiem wam, że mały śpioch się wyspał, a okulary jednak nie przyniosły zamierzonego efektu. Kasior śpi, wstać chyba nie zamierza, więc pewnie powie sam, co o tym myśli, ale na moje oko to, to, to nie za dobrze, nie za dobrze. Ty, bo będzie ci wiało tu. Hej. Co tam jest? Słyszysz jakieś dźwięki? Myślisz, że to śmieciarka, co? Hmm? Samolot leciał? Aha. O, tata ma okulary tam, tak? Ty też byś chciał? Takie okulary byś chciał fajne? Te są za drogie dla ciebie. O, Lechu już przyszedł. Wyspałeś się? Nie? Nie fajnie się spało? A gdzie ty śpisz? Pokażesz wszystkim? Bo zawsze nagrywamy, jak jesteś tutaj, a tak naprawdę to gdzie śpisz? Gdzie jest twoje łóżko? No właśnie, misio śpi tutaj. I tylko raniutko przychodzi do nas, tak? Przytulać się. Hmm? No? Ej, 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 ej. I ktoś tu od początku nie lubi kołdry, prawda? Śpisz bez kołdry, w samej piżamce, prawda? Hihi. <laughs> Lesiu? Mrar. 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 Mrar.
Dzień dobry, witam serdecznie. Żona robi jakieś kanapeczki. Kanapeczki robisz, żona?
Robię, ale nie pokazuję się.
Już się pokazałaś.
Kiedy?
Teraz. A misio tutaj nie mam pojęcia, co on robi, ale bawi się w... Misio, co ty robisz? Aha. E, chyba maluje po tym wielkim kawałku papieru. Z zamkniętymi flamastrami. A przed chwilą... Jezu, jak głośno. Przed chwilą w tym leżał. O, już urwał.
Masz imieniny?
E, przed chwilą w tym leżał i się przykrywał jak kołdrą. Żona ma dzisiaj imieniny. E, na pewno tacy młodzi ludzie jak my obchodzą imieniny, więc nawet nie chciałem jej życzyć sto lat, ale życzyłem, bo...
Ale jak ktoś ma tak rzadkie imię, które jest raz w roku tylko świętowane, no to proszę cię.
No tak. Tak więc sto lat, sto lat. A ten pies nam właził do łóżka od samego rana. Trzy razy wskakiwała. Tak?
A ona ma zaga.
Wskakiwałaś? Ty.
Bezwzględnie.
Dobra.
No ale przejdźmy do sedna. Przetestowałem okulary, jak już żona wam tu chyba mówiła, wstawiła coś. Gdzie one są? Tutaj. Przetestowałem okulary iShield wczoraj od dziesiątej w nocy, znaczy o dziesiątej po prostu je założyłem i o pierwszej odszedłem od komputera, bo vloga montowałem. Wszystko na pomarańczowo było, dziwnie się montowało, ale spoko, nie, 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 nie przeszkadzało to jakoś tak bardzo. Eee, więc myślę, że do komputera one są spoko. Eee, oczy faktycznie się nie męczyły chyba, nie wysuszały. Albo może, nie wiem, może takie wrażenie placebo. Mm, musiałbym potestować dłużej. Mm, no ale położyłem się spać i byłem w szoku, bo zasypiałem tak jak zwykle godzinę. Nic się nie zmieniło. Więc z zasypianiem nie ma to kompletnie u mnie znaczenia. Może ja mam coś nie tak w organizmie, ale u mnie to nie działa. Dziękuję. Eee, więc zasypiałem godzinę jak zwykle. Później e, no wstałem normalnie, no to wydaje mi się, że bez zmian, bo znowu miałem problem ze wstaniem. E, więc może taki dzień, po prostu jeden, jedyny. Może nie wyszedł ten test. Mm, zapytam sąsiada, czy mogę na jeszcze jeden dzień to wziąć, to na jedną noc zostawić sobie, to przetestuję tak jeszcze raz, powiedzmy. I może będzie jakaś różnica, no ale tak po jednym dniu, powiedzmy, nie, nie czuję różnicy. Nie wstałem jakiś bardziej wyspany. Jedyne co, to jak zawsze wstaję, to mam takie oczy zlepione, tak, tak idę wszędzie. I muszę iść do łazienki, umyć twarz i dopiero jest okej. No to teraz czuję, jakby byłem mniej trochę zmęczony, ale to, to tyle. Tak to zmęczenie wewnętrzne dalej takie było podczas wstawania, że nie mogłem się podnieść z łóżka po prostu. To jest takie, yy, nie chce mi się. No ale się podnosisz, bo syn cię za fraki wyciąga z łóżka, no to trzeba. Tak więc taka moja krótka, e, krótki test z dzisiaj. Zobaczymy, jak będzie jutro. Też dam wam znać, ale na razie idziemy jeść śniadanko i do roboty. Witam ponownie. Powiem wam, że brakuje mi takiej gry na telefon. E, tak jak sobie myślę ostatnio. Tak jak były Pokemony, znaczy nadal są, ale już dziesiątego podejścia do nich nie będziemy robić z żoną, bo to no troszkę bez sensu. Ja tam też się bawiłem trochę na swoim koncie w... E, nie pamiętam, jak się to nazywa, no ale że się przenosicie z jednej lokalizacji do drugiej, czyli takie cheatowanie trochę. E, I nie jestem z tego za bardzo dumny, bo potem nie sprawiało to w ogóle satysfakcji zbieranie tych Pokemonów. Jeżeli ktoś, ktoś grał, no to wie, wie o co chodzi. Że tam można było kliknąć sobie na, na komputerze na przykład, że twoja lokalizacja twojego konta przenosi się i nagle jesteś w Sydney i tam są Pokemony, których nie da się zdobyć tutaj w Polsce i tak dalej.
To było dosyć fajne. Znaczy ogólnie zdobywanie tych Pokemonów było fajne, bo to było takie kolekcjonerskie, to mi się bardzo podobało. Ale jak już zaczęło się właśnie tak grać hardkorowo, powiedzmy, no to tutaj na rajdy, tu to, tu tamto, trzeba zdobyć wszystkie Pokemony do Pokédexu i tak dalej. No i się chciwość włączyła. Programik, to, że ja umiem, no to sobie się podłączę i będę zaraz miał wszystkie Pokemony, będę mógł się tu pochwalić. No to jest bardzo głupie i zgubne, bo o wiele przyjemniejsza gra jest, jak się samemu coś zdobędzie powolutku. Tak jak moja siostra cioteczna, ona gra w to od samego początku, codziennie. Idzie sobie, rzuci tam kilka Pokemonów, złapie, tyle. Cierpliwość po prostu. Pojedzie do, kiedyś do takiego Sydney albo gdzieś na wycieczkę, złapie sobie tego Pokemona regionowego, czyli Taurusa chyba, czy gdzieś tam. Nie, Taurusa chyba w Stanach można było złapać, coś takiego było. I będzie miała tą satysfakcję, że ona zdobyła tego Pokemona sama, a nie przez jakiś program. Ja nie mam w ogóle pociechy, że, że ja go złapałem. No, miałem całego Pokédexa i co z tego? Co, co, co w tym fajnego takiego? Nic. Tylko żeby się móc pochwalić, więc nie, nie cheatujcie. Bo ja w żadnych grach nigdy nie cheatowałem. E, kiedyś jak byłem mały, no to w C S-ie tam skrypt na bunny hopa czy coś, no ale to mało istotne. E, tak cheatować, cheatować powiedzmy, no to właśnie w tych Pokemonach przez jakiś czas. Na początku starałem się w ogóle nie, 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 ale nagle chciałem zdobyć te Pokemony, których nie mogę, regionowe. No i się tak zrobiło. E, tak samo była opcja, żeby taki joystick się na telefonie pojawił i można było chodzić teoretycznie, zmieniać swoją lokalizację, tak jakbyście robili kroki. No ale potem odpłaciło mi się za to wszystko oczywiście. E, wszedłem sobie ostatnio na konto Pokemonów. Your account has been permanently banned, czy coś takiego. Czy terminated, coś, coś to, no wiecie, że zostało zbanowane konto, po prostu nie można wejść. Miałem tych kont chyba z pięć różnych, bo na dwóch telefonach, tutaj na komputerze, tu, tamto. Nie pamiętam loginu, hasła, w ogóle nic. Z Google'a się logowałem, to to właśnie jest zbanowane moje główne. Potem z Apple'owego konta to mam jeszcze konto, widzę tam trzeci level chyba, więc sam początek. Więc teraz wychodzi na to, że nie mam nic. A od początku zaczynać teraz tak średnio. Potem grę, pograłem sobie, pobrałem e, sobie na premierę grę Wiedźmin Łowca Potworów, coś takiego, Pogromca Potworów. Coś z Wiedźminem, no też takiego z geolokalizacją. Gra zapowiadała się rewelacyjnie naprawdę. Byłem mega zadowolony, super mi się to podobało, były questy. Jeździłem tutaj właśnie, robiłem to wszystko na rowerku. E, tam nawet nie było opcji cheatowania czy coś, nawet mi się nie chciało. To był taki klimat fajny.
Wiecie, jedziecie tą drogą i tu nagle stoi e, ten Vesemir i daje wam questa, mm, że musicie coś tam pozbierać, albo mm, no, takie śledztwa były fajne misje do śledztwa. Trzeba było trochę w detektywa się pobawić. Bardzo mi się to podobało. E, ale zrobiłem już wszystko, wszystkie questy. E, wbiłem postać na chyba trzydziesty level czy coś takiego. No i za bardzo nie miałem co robić, mogłem odblokowywać ten bestiariusz i tak dalej. Troszkę mi się odechciało. E, jeszcze robiłem ten Nexus, coś takiego. Jak to się nazywało? Gniazda potworów chyba. Że raz dziennie można było i objeżdżałem właśnie trzy takie gniazda potworów dziennie, bo miałem na jednej ścieżce to wszystko, robiłem kółko na rowerze, zbijałem je wszystkie, bardzo fajna walka była ogólnie, trzeba było naprawdę się postarać, żeby, żeby no, dać radę, być dobrym po prostu. Wszystko zależało od waszego skilla, a nie od klikania, załóżmy, w ekran. To trzeba było w odpowiednim momencie coś kliknąć, tutaj obronić, rzucić czar, nałożyć odpowiednie eliksiry na, na siebie, te oleje na miecz i, i wtedy dopiero udawało się jakiegoś bossa pokonać najtrudniejszego. Leszy był na mm, chyba na, kilka poziomów trudności były potworu, było potworów i Leszy był, pamiętam, ciężki. Mm. No ale niestety ostatnio się dowiedziałem, że Spokko e, sprzedało swoje, swoją firmę, swoje udziały e, w firmie e, C D Projekt, tak? No Redom po prostu sprzedali, czyli producentom Wiedźmina, naszym tu polskim rodakom, którzy stworzyli Wieśka. No i trochę smutek, bo, bo gra pójdzie na... Myślałem na początku, że sprzedali, więc będzie fajny rozwój, no bo dostała to mm, firma, która ma duże pieniądze, duże wpływy, no stworzyła tego Wiedźmina, tak, więc coś może rozwinąć tą grę. No ale niestety dowiedziałem się z internetu, że gra została sprzedana, oni się wycofali, no i, i tyle. Nie, nie będzie tej gry, już zamykają kompletnie dostęp, nie ma, nie da się już jej pobrać nawet. Trudno. No i pytanie do was tutaj, czy znacie jakąś taką grę, czy może coś istnieje, może mniej znanego. Z tą geolokalizacją jest naprawdę fajne. Tak jak wam opowiedziałem teraz te dwie gry, bo brakuje mi czegoś takiego. Podobało mi się to bardzo. No i chciałbym wrócić do takich gier geolokalizacyjnych, tylko nie ma ich na rynku kompletnie. Może znacie, może są mało popularne i mi pod, podpowiecie tutaj w komentarzu. Byłbym bardzo wdzięczny, ale wydaje mi się, że zrobiłem research i nie ma nic kompletnie. A bardzo chętnie bym w coś takiego pograł, bo to było mm, miód malina, naprawdę. Dobra, kończę, bo mi tutaj pies utknął przy drzewie, muszę go odplątać.
Nie wierzę, kurwa, bo szliśmy z żoną na chwilę do sklepu. Po pićku jakieś takie. Jakieś ziemniaki, coś tam na obiad, ale to nieważne. No i podchodzimy tutaj, żeby wziąć te okulary, bo miałem przy komputerze siedzieć w nich. I w samochodzie je zostawiłem. Patrzę, kurwa, pod garażem nie ma samochodu. Tam na parkingu nigdzie nie ma. Zastanawiam się, o co chodzi. A ja głupi byłem na kawie, podjechałem na kawę samochodem i go tam zostawiłem, a wróciłem na piechotę. Brawo, Jasiu. Idę po ten samochód przy okazji. Żona ma dzisiaj imieniny. E, niby nie obchodzimy imienin i tak dalej, nawet nie wiedzieliśmy kiedy, co i jak kto ma. Ale podejdę i kwiatka kupię, będzie szczęśliwa w kwiaciarni. Zastanawiam się, moi drodzy, bo co chwilę teraz widzę gdzieś leżące takie pszczoły albo właśnie bąki. Trzmiele, to się inaczej nazywa. E, nic nie widać na tej kamerce oczywiście. Spróbuję wam przybliżyć, ale wziąłem takiego trzmiela teraz. Chciałem go uratować, bo leżał i one, nie wiem, umierają po chwili. Nie wiem, jakby trutka jakaś była, czy jakby się zlepiały, w ogóle nie umieją latać kompletnie, jakby były jakieś coś z mózgiem miały nie tak. I tylko się tarzają, tak, albo leżą w miejscu. I wziąłem tego trzmiela teraz, żeby go uratować. Położyłem go tutaj, dałem mu nawet, nie wiem, czereśnie, wody troszkę nalałem po boku, jakby mu się chciało pić. No i poczekam, może poleci, może nie poleci. Jak poleci, to fajnie, to go wypuszczę, a jak nie poleci i zdechnie, to jestem ciekaw właśnie, co to może być. Czy to jakaś trutka tutaj jest w powietrzu? Czy może coś zjadają, opryskane jakieś rzeczy są? Nie mam pojęcia, jak wiecie, to dajcie mi znać, bo to jest serio dziwne. No już któryś, ostatnio szedłem, to chyba z dziesięć takich pszczół i trzmieli leżało. Jestem mega ciekaw, no bo to jest, no, dobre, tak, to nie jest jakiś szerszeń, czy osa, czy komar, czy mucha, które tylko wkurwiają i nic nie dają. Tylko no to jest użyteczne, tak, to zapyla kwiatki, przenosi ten pyłek, miód tam pszczoły akurat tworzą. No jestem ciekaw, no bo to powinno żyć. To jest niegroźne, tak, to nie chce nas dziabać na każdym kroku, bo, nas, bo go wkurwiliśmy na przykład. Tylko w obronie własnej. Jestem ciekaw bardzo. Pewnie jakiś specjalista się odezwie, może tutaj kolega, który roślinkami się zajmuje z kanału Zielone Okno? Oko? Przepraszam, nie pamiętam. Ale dopiero od niedawna subskrybuję. Pozdrowienia. E, pewnie się znasz lepiej niż ja, więc możesz coś tam dodać od siebie. Bo ja nie wiem. Niestety, moi drodzy, trzmiel odszedł od nas. Nie wiem czemu, nie wiem jak, ale znalazłem go sztywnego. Zostawiłem go tutaj na dworzu, bo nie chciałem go tam trzymać w środku. Dałem mu winogronka, znaczy czereśnie tutaj na chusteczce go położyłem, żeby mu sucho było. Bo myślałem, że się zlepił czymś czy co. Przeszedł dotąd i tu go znalazłem na plecach sztywnego.
Biedny trzmiel. Dawajcie te świece, czy co tam się daje w komentarzach. Nie mam pojęcia, o co chodzi, czemu one tak umierają. Czy tu jakaś, mówię, trutka było, czy coś pryskane, nie, nie mam pojęcia. Nie mógł jakby nogami ruszać w ogóle, coś miał z mózgiem takiego dziwnego. A teraz cały sztywny jest już. Nie mam pojęcia. W agoniach umarł. Ech. Trzeba się cieszyć i tak szybko umierają.